Jeszcze co? Jeszcze 7.
A no, tylko do rana.
A jak będzie 8, to będzie ok?
Tak!
Tam to jest 0,7.
Mało!
Słuchajcie, jak będziecie śpiewać, może coś się ugra jeszcze. Jedziemy dalej, kochani. Bardzo osobista piosenka przed nami.
Ej, to muszę... Sorry, ja tego nigdy nie...
Różne mam sny, samolot okej. Nie szkoda mi łez tych po nocach. Listopad to zło, noce non stop. Krótki mam lot, więc mnie kochaj. Słucham na full, czekam na ślub. Zachód i wschód w obcych oknach. I czasem mam dzień, przesadzam, to wiem, lecz tęsknię, że hej, już na schodach. Zanim cię poznam, bo jak na razie widzę tylko twój cień. Ostatnia prosta, nie wiem tylko, czy polubisz mój dzień. Piękne latarki, dziękuję. Po lewej ja śpię, wciąż za dużo klnę. Nie mogę już znieść cichych dni. W życiu mam fart, wino do dna. Gitara gra tu po nocach. Nie dla mnie już blok, dla dzieci chcę dom. Zabiło mnie coś, co ich nie spotka. Zanim cię poznam, bo jak na razie widzę tylko twój cień. Boże, jak pięknie. Ostatnia prosta, nie wiem tylko, czy polubisz mój dzień. Zanim cię poznam, bo jak na razie widzę tylko twój cień.
Prosta. W salonie wśród ciepłych świec już nigdy nie zbudzisz mnie. Już nigdy nie powiesz mi, jak bardzo kochałeś mnie. Kochałeś mnie. Kochałeś mnie. A teraz gdy już dzielimy na pół, listopad nagle mogę znieść.